Nauczanie domowe, dwudziestego pierwszego sierpnia. Księga Rut, rozdział drugi, wersety od pierwszego do trzeciego i od ósmego do jedenastego, a także rozdział czwarty, wersety od trzynastego do siedemnastego. Noemi miała powinowatego, krewnego jej męża, człowieka bardzo zamożnego z rodziny Elimeleka. Nazywał się Booz. Powiedziała Rut Moabitka do Noemi: pozwól mi pójść na pole, zbierać kłosy za tym, który będzie mnie darzył życzliwością. Idź, moja córko, odpowiedziała jej Noemi. Rut wyszła więc i przyszła zbierać kłosy na polu za żniwiarzami, a przypadkiem tak się stało, że było to pole Booza, który był z rodu Elimeleka. Powiedział Booz do Rut: słuchaj dobrze, moja córko, nie chodź zbierać kłosów na innym polu i nie odchodź stąd, ale przyłącz się do moich dziewcząt. Spójrz na pole, na którym pracują żniwiarze, idź za nimi. Oto nakazałem młodym sługom, aby ci nie dokuczali. Kiedy będziesz miała pragnienie, idź do naczyń, napić się tego, co będą czerpać młodzi słudzy. Wtedy Rut padła na twarz, oddając pokłon aż do ziemi i zawołała: dlaczego darzysz mnie życzliwością? Tak, iż mnie uznajesz, choć jestem obca. Odpowiedział jej Booz: oznajmiono mi dokładnie to wszystko, co uczyniłaś swojej teściowej po śmierci swego męża. Opuściłaś ojca swego i matkę swoją i swoją ziemię rodzinną, a przyszłaś do narodu, którego przedtem nie znałaś. Booz zaślubił Rut i stała się jego żoną. Gdy zbliżył się do niej, Pan sprawił, że poczęła i urodziła syna. Kobiety mówiły do Noemi: niech będzie błogosławiony Pan, który nie pozwolił, aby dzisiaj zabrakło ci powinowatego z prawem wykupu. Imię jego będzie wspomniane w Izraelu. On będzie dla ciebie pociechą, będzie cię utrzymywał w twojej starości. Zrodziła go dla ciebie twoja synowa, która cię kocha, która dla ciebie jest warta więcej niż siedmiu synów. Wzięła Noemi dziecko i położyła je na swoim łonie. Ona też je wychowała. Sąsiadki nadały mu imię. Mówiły: narodził się syn dla Noemi. Nadały mu imię Obed. On to jest ojcem Jessego, ojca Dawida.
Jedna z podstawowych zasad działalności gospodarczej brzmi: zanim rozpoczniesz współpracę, sprawdź kontrahenta. Można powiedzieć, zrobił to Booz, który zauważył nową kobietę, pracownicę na swoim polu. Wypytał dokładnie, kim jest, co robi, jak się tu znalazła. I dobra opinia o Rut, to co o niej opowiadano, świadectwo jej życia, postawa budziła szacunek. I to spowodowało życzliwość Booza. Zaproponował, by nie szukała już w innych miejscach tej możliwości zbierania kłosów. Życzliwie ją potraktował, dzieląc się tym, czym żywili się żniwiarze. Dodajmy, Rut podporządkowała się prawu Izraela, które dawało właśnie możliwość utrzymania jej oraz jej teściowej Noemi. Wszystko razem spowodowało tak mocne podkreślenie ze strony Booza szlachetności w działaniu Rut. Mówi Booz, niech ci Pan wynagrodzi za to, co uczyniłaś. Niech będzie pełna twoja nagroda. Niech ci błogosławi Bóg, pod którego skrzydła się schroniłaś. To są wyraźne sygnały, w których pracodawca potwierdza wartość pracownika, potwierdza jego status spowodowany jego piękną, moralną postawą. Zatem prawość, kręgosłup moralny, jak mówimy, trzymanie się zasad, oddziaływują na środowisko. Mają wpływ na społeczny status i na sposób traktowania przez innych ludzi. W tej relacji, która opisana jest w trakcie pracy, w czasie żniw jęczmienia, możemy odkryć również dzisiaj to, co powinno być charakterystyczne dla pracownika, dla tych, którzy chcą wartości wdrażać w swoją pracę, w swoje zaangażowanie w ten świat. I dzisiaj przecież nie ma żadnej tajemnicy w tym, że podkreśla się wartości etyczne w biznesie. Kto chce mieć wpływ, pozytywny wpływ na ludzi, powinien przestrzegać właśnie tych pewnych zasad, mieć na uwadze te wartości.
Ktoś, kto staje na czele, jest szefem, musi uczciwie wykonywać swoje obowiązki. To po pierwsze. Musi szanować innych ludzi. Umieć zachować pewną poufność i w końcu dbać o atmosferę w pracy. I wszyscy pracownicy, i cały zakład, cała firma powinna mieć pewne cechy, bardzo jasno określone. Odpowiedzialność, gotowość do tego, by brać w swoje ręce konsekwencje tego, co robimy, a czasami nawet być gotowym na zmianę decyzji, jeżeli ktoś popełnił błąd. Dalej obok, obok odpowiedzialności przejrzystość. Na przykład firma udostępnia informacje, pełne informacje o towarze, o produkcie, o sposobie wytwarzania. Dalej wiarygodność, uczciwość, rzetelność w pracy, a w końcu aktywna obecność w środowisku. To odniesienie. Ja nie jestem tylko po to, żeby konkurować, nie jestem tylko po to, żeby niszczyć tych, którzy być może podobny produkt oferują na rynku. Jak widać, i dzisiaj są potrzebne te postawy, które widzimy zarówno u Rut, jak i u Booza. I ta postawa kobiety pracującej, walczącej o swoje utrzymanie, powoduje wyniesienie społeczne, docenienie, uznanie. Między innymi też małżeństwo z Boozem. A dzisiaj wiele zawodów, tych zwłaszcza o dużym zaufaniu społecznym, wyznacza sobie nawet pewne kodeksy etyki zawodowej. Jaki jest Twój kodeks w pracy, w Twoim działaniu, w zaangażowaniu społecznym? Czy potrafiłbyś zapisać trzy główne zasady, którymi kierujesz się w pracy zawodowej?